Ej, ej. Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad? Kiedy skończy się mój czas. Cały Olsztyn właśnie! Łapy w górę! Wszyscy może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad? Aha, aha, kiedy skończy się mój czas. Aha, aha, właśnie kończy się nasz czas. Raz, raz, nie jest mi siebie żal, to w sumie tylko ja. To raczej pewne, szybko nie dosięgnę twoich gwiazd. Czuję się lepiej sam i się uśmiechnę jak czy cię zobaczę na tapecie, czy cię będziesz tam. Czy jestem fejmem ja? Nawet nie chcę tych zdań, ja nawet nie chcę, by ktokolwiek mnie naprawdę znał. Zmieniłem twój świat, uratowałem ja. Rozczarowany tylko jestem, a chcę poczuć żar. Słyszę fale braw, w głowie ciszę mam. Czuję ten cały żar, a w sobie noszę tylko tonę skutych lodem skał. I jednocześnie tonę płonę, żyję się. Łapy w górę, Olsztyn! Ile warte moje dłonie, gdy ci gorzej? Na koniec dnia zostaniesz tylko z moim słowem. Ile warte moje dłonie, gdy ci gorzej? Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad? Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra, jak mnie zapamiętasz, Olsztyn, łapy w górę! Po mnie ślad. Aha, aha, kiedy skończy się mój czas. Aha, aha, właśnie kończy się nasz czas. Aha, aha, kiedy skończy się mój czas. Aha, aha, właśnie kończy się nasz czas. Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad.